Więc witajcie, z początku chciałem wam życzyć szczęśliwego nowego roku. Mój głos dopiero będzie słychać od minuty i dwudziestej trzeciej sekundy.
Do, dawaj do, dopaminę, masz fajnego skinka. Dasz radę.
O no.
Ty, ale on jest chyba... Nie, dobra, myślałem, że jest Shadem, ale nie. Wziął minigana jednak. O, o, jednak bije się. Aha, co się stało?
Co?
On musiał tego.
Jeszcze...
Co? Leczą, leczą chyba.
O! Dawaj go, dawaj go.
Bo to F coś ma w sobie, ale aparat nic nie ma tego co w sobie.
No T F ma to... T F ma, T F ma community, nie? Przede wszystkim ma community. Ma to, że ludzie kochają tą grę. Czemu pada na hita?
Ty, ty, ale ten Saxton się... Jak ja włączyłem kryty, co? Nie, on się...
Przegrałem anime walkę.
Ostatni został.
Mam nie damage'a.
Ja robię, ja, ja robię po swojemu. A jego, jego tutaj klika, to jest skillowy. Skillowy Pyro, wygra. Nie wyleczyłeś się. Remis, remis, remis był.
O!
Remis.
Niestety. O, o. Ale mu przywaliłem za tysiąc.
Ej, my...
Ja się, ja się bawię tą grą, nie?
<laughs>
O! Dostał bombę, cztery tysiące mu zadałem.
O, Czyli?
Od, odbity.
Żyjesz?
Odbity.
O, to się leczę.
Co przeładuje?
Żyjesz?
Dostał, dostał.
Ile mam Ubera?
dziewięćdziesiąt.
Szykuj się.
Se przeładuje.
O, wybił mnie. Uciekam. Gdzie ty jesteś? Medyk, medyk, medyk. Wołaj medyka.
Ja żyję, żyję, żyję.
Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. On się na mnie...
Powiem tak, ja go ogrywam nieźle, bo z butelki go biję i odrzucę go to.
Dobrze. Pij, kochany. Pozwalam ci na wszystko.
Aj, z rajda mnie zabił. Dobrze było. A, bo to szczery jest, no tak, zapomniałem.
No mówię, że...
<laughs> Ale tak zacząłem tryhardować jak nigdy. No to Nangi jest już martwy, ale teraz twoja kolej.
<laughs> Widział tak.
<laughs>
Nie dostał. Przeżył to. O!
siedemset zadałeś. Dobra. <laughs>
Gdzie ty jesteś?
Dostał trochę, tylko tu nie było.
Tu?
Gdzie on jest? No.
Dawaj, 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 dawaj.
Chodź tu, chodź tu, świnko, wejdź, wejdź w to.
Zaraz cię... Cofaj się, cofaj.
Dostał, ale bombę!
Dwa razy mu kryt.
Dwa tysiące to mu zadało.
Ile mam?
Chodź tu, chodź tu. Pyk. I pyk. I pyk.
Ile mam?
I pyk. I pyk, masz sto. Trochę się skupiłem, no i zginąłem od rage'a, ale trudno, było dobrze. trzy tysiące mu zadałem.
Czary. To
Nie, nie wierzę. Nie.
Dostał tyle, że jest na lowku totalnym. No, każdy go dosłownie zabije.
No, no, no.
Epic Sack ma! Nie no.
Epic trzysta życia.
Akurat Epic A czy nie?
Dobra, nice.
Nie. Kocham cię.
<laughs> Nie. Cwaniaczku.
Pa, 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 pa.
Dobra. Chodź tutaj, leżysz. Dziękuję. Ktoś jeszcze?
Ja tu czekam na górze z R P S-em
Ten.
Ty, ja też.
na ciebie.
Dostał za pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści dziewięć. I teraz jest...
Epic, czy żyje?
X goni.
Jaki jestem. Dobra, leży. Jak się skacze? Jak się skacze? Tyle potrzebuję.
Erką, Erką.
Jarko?
Przytrzymujesz Erkę i lecisz do nas. Tylko nas nie zabij.
A! Dobra, poczekaj, poczekaj.
A double jumpa...
A bez kitu ma double jumpa.
Pierdoliłem. Double jump zabije, wiesz o tym.
Ja o tym... Nie no, tylko kontrola nie klikaj.
Dobra. Zobaczymy. Dobra.
I nadzieja we mnie, co?
<laughs> Nie gadaj.
Dawaj.
Jak tylko tam wskoczy, dobra. To odpalę już jak już jestem.
Ole, on się na to teraz kupił. Dobra.
tysiąc trzysta już zadane.
Ładnie. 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 Ładnie!
I odbicie.
Ej, chodź tu. Ile mam Ubera? Ale mi góra. Żyję. Chodź tu, chodź tu.
Staram się przeżyć.
Ja już nie żyję.
Nie, zabij mnie jumpem.
Stary, wyjdź tej buzi.
Patrz to. Nie ma typa.
Impostor schował się. Jak teraz go znaleźć?
<laughs> Bez hitu, do, dobra, dobra kryjowa.
Ciekawe, czy szczerego znajdzie.
Nikt nie znajdzie szczerego.
No, spaj nie możesz znaleźć. A nie znalazł. <laughs> Jak został?
Na ciebie pod latarnią.
Znala... Nie, szuka ciebie. Znalazł cię.
<laughs> Nie zauważył.
O.
O, o. <laughs> Dobra.
Wygrasz to.
Nice.
Good ending.
Chciałem gum gumba stompa zrobić, ale dobra. Gdzie jest? Tutaj. I mam do wody.
Dobra, panowie, panowie, dobra, ja się rozłączam, dziękuję za miłą grę, fajnie się grało.
Pyk. Dzięki, dzięki. Kto?
No, wesołego nowego roku.
Ten. A dobra, z tobą to do później. To, to, to z tobą to będzie rock paper.
No nie.
A gdzie on jest? Tam jest.
Nawzajem.
Dobra, spadł? Gdzie on jest?
Jeszcze nie. Na górę.
Nie spadł. Hop. Bye bye. I tutaj rock paper. Dobra, udało się. Szczery co robi.
Szczery, brzydka morda.
<laughs> Nie no, piękny jest.